Four bodies, Dr.
W ostatnim roku wykonał pan 4 autopsje.
Albee. You performed an autopsy on all four in the last year.
Żaden ze zmarłych nie był dawcą narządów, a mimo to od wszystkich je pobrano.
None of the four were registered organ donors, but all four were missing vital organs. How do you explain that?
Fine, I'll answer for you.
Zaopatruje pan doktora Jamesa Covingtona,
You're a supplier for Dr. James Covington. You provide him with vital organs for him to sell, and he pays you through the Wellbright Fund.
a on płaci panu za pośrednictwem Fundacji Wellbright.
I don't know Covington. I was approached by an associate.
Nie znam Covingtona.
I don't know his name, but providing me with viable material.
Przyszedł do mnie jego przedstawiciel. Nie znam nazwiska.
You deal with bodies. I thought donor organs had to be fresh.
Sądziłem, że narządy trzeba pobrać szybko.
They do.
I jest to możliwe tylko w niektórych przypadkach, gdy już przejmę
It only works in very specific circumstances once I get control of the body as MD.
How much time do you have?
kontrolę nad zwłokami. Ile ma pan czasu?
Depends on the organ I need, anywhere between 30 to 90 minutes.
30 do 90 minut.
You transport them.
Jak je pan
How?
I call a number.
transportuje? Dzwonię i przysyłają kuriera.
They send a courier to pick it up. Look, I'll cooperate. I'll do whatever you need, but you have to protect me.
Powiem wszystko, ale musicie mnie chronić.
Fine.
Najpierw proszę zadzwonić.
But first you need to make a phone call.